Jak podają różne media, włoskie, angielskie oraz polskie, zainteresowanie naszym obrońcą, czyli Jakubem Kiwiorem, jest tego lata duże. Jak trzeba pamiętać, na początku, zanim jeszcze Bednarek miał przejść do Porto, Porto próbowało wziąć no, Jakuba Kiwiora. Nie udało się im, ale teraz jest porządna oferta od Juventusu i Kiwior miałby wrócić do Włoszech, bo trzeba pamiętać, że grał przed Arsenalem w Włoszech. Teraz, no, o, teraz chyba tylko decyzja zależy od Arsenalu i Kiwiora. Oferta niby niemałe pieniądze, jak na takiego obrońcę. Trzeba pamiętać, że Kiwior ma już, jeszcze jest młody, nie ma jakiegoś wieku, no jest silny nawet fizycznie i widać, że potrafi być tym liderem defensywy. W Włoszech, no swoje tam chyba trzy sezony, które grał, albo dwa, miał niesamowite. Potem trochę stopował sezon w Arsenalu jeden, no ale teraz ten drugi już, odkąd y, Gabriel nie mógł grać w Arsenalu, to y, właśnie zagrał on bardzo dużo i był, było widać, że to jest teraz jego sezon. I zmiana klubu moim zdaniem nie byłaby jakaś mega dobra, ponieważ to jest Premier League. Radzi sobie dobrze, jest w klubie, który no zawsze walczy o europejskie puchary i tu nie mówimy o byle jakiej, bo o Ligę Mistrzów, więc Kiwior moim zdaniem powinien zostać.